My właśnie staliśmy. Trzeba było się wyspać. Wiecie, jak to jest po locie. Także ten widok to jest w ogóle fenomenalny. Także trzeba lecieć do Carrefourka, zrobić zakupy. No i o czternastej widzimy się z Sebastianem na inwestycjach. Zobaczcie, mamy kolegę, już dłuższy okres czasu za nami idzie. Nie chce się odczepić, jakiś taki grubszy trochę. Że po dietę przyszedł, nie?
Kogoś, kto szuka naprawdę dużej nieruchomości. To jest piętro dwudzieste siódme.
Cześć Sebastian, witam Cię w dniu, w dniu dzisiejszym.
Cześć Oskar.
E,
Ja witam Cię po raz kolejny w Gruzji.
jak widzicie, spotykamy się mniej więcej po jakichś sześciu, siedmiu może tygodniach. E, jesteśmy tutaj w Gonio tym razem, e, w miejscu, gdzie będą powstawały trzy inwestycje, e, trzy budynki Montemar.
Tak.
E, powiedz mi, Sebastian, co dzieje się tutaj na placu budowy, budowy? Proszę Cię o aktualizację aktualnego stanu.
Zapraszam Was bliżej. Aktualnie, ostatnio jak byłeś, Oskar, to mieliśmy jeszcze tutaj jeden duży budynek, w którym byli ludzie w zasadzie, prawda? W tym momencie tego budynku już nie ma. Mamy przygotowaną działkę pod etap palowania. To znaczy, że mamy zbrojenia, które będziemy zalewać betonem. Będziemy wwiercać się trzydzieści metrów w głąb. Będziemy zalewać te zbrojenia betonem i dopiero na tym będzie powstawać konstrukcja szesnastopiętrowych budynków. Tak jak powiedziałeś, będą to trzy budynki i w tym momencie panowie zbrojarze przygotowują to i ta działka niebawem będzie uzbrajana właśnie w te pale. Następny etap to są fundamenty, no i oczywiście z tygodnia na tydzień będą wyrastać nasze budynki, no i twój apartament będzie coraz bliżej. <laughs>
I myślę też, że warto tutaj wspomnieć o tym, bo tutaj właśnie będą te trzy budynki i również w, na aktualnej inwestycji, w której jesteśmy, ludzie, którzy właśnie będą tutaj czy wynajmować, czy posiadać swoją własność, będą mogli korzystać z tych basenów, które będą właśnie w tej inwestycji, w której teraz się znajdujemy, z basenów, z siłowni, restauracji i wszystkich różnych innych atrakcji. Takie coś jest bardzo rzadko spotykane, przynajmniej w Polsce. Jak widzicie, w Gruzji, w Gruzji jest to troszkę bardziej przemyślane.
Znaczy to jest w ogóle świetna uwaga, Tym bardziej, że goście, którzy będą mieszkać w tym kompleksie, będą mogli korzystać z całej infrastruktury wszystkich czterech budynków, a mamy tutaj dostęp do prywatnej plaży, mamy amfiteatr, gdzie będziemy mogli robić jakieś występy, gdzie będziemy mogli robić letnie kino. Z drugiej strony jeden budynek i drugi, ponieważ będą wyższe o cztery piętra, na samym dachu mają baseny z pięknym, jak widzicie tutaj, panoramicznym widokiem. Dodatkowo restauracje i kawiarnie, tak samo tutaj i kasyno. Kasyno w budynku A, co też jest dużą atrakcją ze względu na to, co zauważyłeś przed chwilą i wspominałeś, że jesteśmy o siedem kilometrów od granicy tureckiej, więc też hazardziści z kraju, w którym nie można grać legalnie, będą mogli przyjechać, cieszyć się świetną infrastrukturą, wydawać pieniądze w kasynie, no i cieszyć się tymi pięknymi widokami.
Właśnie dzięki tej kasynom, o których Sebastian wspomniał, sezon w Batumi tak naprawdę trwa cały rok. Nie jest to tak jak w Bułgarii, że ten sezon jest bardzo krótki. Tutaj również w momencie, kiedy pogoda jest powiedzmy brzydsza, chociaż cały rok tutaj jest w miarę całkiem ładnie, temperatury w zimie są na plusie, to ludzie przyjeżdżają właśnie tutaj stricte wtedy ze względu na kasyno, także cały rok tutaj biznes się kręci.
Tak, to jest ciekawe miejsce. W tym momencie mamy piętnaście kasyn, ma być ich dwa razy więcej, chyba z czterdzieści siedem w ogóle placówek stara się o pozwolenia i w tej części świata nie można grać, więc mamy dużo też osób, które przyjeżdżają właśnie dla tej turystyki. E, poza tym wiesz, no, Gruzja jest bardzo taka otwarta na gości, jest bardzo gościnna, jest bardzo uśmiechnięta, ma wiele dobrych smaków, więc poza hazardem, poza imprezami ludzie również przyjeżdżają tutaj dla tego państwa, które jest też kulturowo bogate, także na pewno warto jest odwiedzić to, e, zobaczyć na własne oczy i spróbować.
Jakiej narodowości ludzie najczęściej odwiedzają Gruzję? Jak to wygląda?
Na dzień dzisiejszy dysponuję takimi danymi z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku albo czwartego, nie, nie, nie chcę was okłamać, nie, z trzeciego. Z czterech i pół miliona turystów, którzy odwiedzili Gruzję, największą grupą byli Rosjanie, to było ponad milion czterysta Rosjan. Druga nacja, Turcy, i to jest poniżej miliona czterystu, niewiele, poniżej, ale jednak trochę mniej niż Rosjan. Jeżeli chodzi o kraje Unii Europejskiej, które naprawdę no, jest ich wiele i mają dużo mieszkańców, zaledwie czterysta dwadzieścia dwa tysiące ludzi z krajów Unii Europejskiej odwiedziło Gruzję. Co to oznacza? Gigantyczny potencjał dla inwestycji, które będą jakościowe. I to jest też fajna rzecz taka inwestorsko. Z drugiej strony, dwa tysiące dwudziesty ósmy Gruzja zaczyna na nowo rozmowy z Unią Europejską o kandydaturze. I to będzie świetny marketing, to będzie głośne we wszystkich krajach Unii Europejskiej, że Gruzja jest na tym etapie rozwoju, że to jest ciekawy kulturowo, e, kraj, że Batumi ma powiedzmy tą turystykę hazardową i to na pewno też rozreklamuje to miejsce w krajach Unii Europejskiej, które jeszcze nie do końca poznały się na tym rynku, na tym miejscu.
Co na pewno przełoży się też bezpośrednio, bezpośrednio na wzrost inwestycji.
Absolutnie, bez dwóch zdań.
Dobra, pokaż tutaj kamerzysto, proszę, jak tutaj ten widok wygląda, jak wygląda stan faktyczny z bliska, a my udamy się w stronę y, widoku na granicę turecką. Na załączonym obrazku widzicie granicę z Turcją. Taka gruzińska Tajlandia, tak wiele osób to nazywa. Dobra, znajdujemy się na inwestycji Boulevard Point. Pamiętacie na pewno to miejsce, tutaj ten basen, byliśmy tutaj jakieś sześć siedem tygodni temu. To, co tutaj się stało, ja naprawdę jestem w wielkim szoku. Jak to wyglądało sześć do siedmiu tygodni temu, a jak wygląda stan aktualny, faktyczny. Także proszę Cię, Sebastian, o kilka słów na ten temat. Co tutaj się wydarzyło, kiedy wielkie otwarcie?
W tym momencie jesteśmy na etapie już częściowego oddawania apartamentów tej inwestycji. Teraz jesteśmy na tarasie widokowym, gdzie mamy basen, gdzie mamy już restaurację. Restaurację otwieramy w połowie września. W tej restauracji mamy dwóch kucharzy, którzy są nominowani przez gruzińskiego MasterChefa. MasterChef ostatnio był u nas, była ekipa od marketingu, kręcili materiały, była pokazowa tutaj e, kolacja z takim menu też degustacyjnym. Było bardzo dużo influencerek, które brały udział w tym spotkaniu. E, I zawsze jak o tej inwestycji opowiadam, to aż trochę ciary mam, bo z jednej strony jest to inwestycja w Gruzji, ale zawsze wspominam o tym, że jest naprzeciwko Parku Lecha Marii Kaczyńskich, co pokazuje też, jak bardzo Gruzini szanują nas, szanują naszego prezydenta i prezydentową. Co więcej mogę powiedzieć? Dwa, trzy miesiące potrzebujemy na to, żeby wyremontować i odpalić, wystartować z kliniką medycyny estetycznej. Jest to rzecz, której pierwotnie nie zakładaliśmy. Ta klinika będzie prowadzona przez polskich lekarzy, w związku z czym turystyka związana z medycyną estetyczną będzie jak najbardziej możliwa. Osoby, które będą przyjeżdżać tutaj na zabiegi, będą mogły później odpoczywać i wracać do pełni zdrowia, no i fantastycznej urody. Co więcej można powiedzieć o tym budynku? To jest piętnaście pięter, w związku z czym nie jest to strasznie duży budynek, jest trochę bardziej taki cozy, jest bardziej przytulny, ale jak sam widziałeś, już na samym dole, tam gdzie mieliśmy recepcję jeszcze Wtedy, kiedy byłeś, to beton był na dobrą sprawę, a dzisiaj już się robi coraz bardziej tak, wiecie, domowo.
Tak, dokładnie.
E, no i to jest fajny etap dla nas, na dobrą sprawę. No i mam nadzieję, że następnym razem jak przyjedziesz, to już nie będziesz brać sobie pokoju w jakimkolwiek innym z apart hoteli w całym Batumi, tylko będziesz mógł i będziemy mogli Ciebie zaprosić właśnie do tej inwestycji, e, i będziesz mógł spać tutaj.
Na ten moment właśnie najbardziej czekamy z moją partnerką. Także myślę, że tutaj nic doda-, dodać nie trzeba. Z jednej strony właśnie widok e, na morze, z drugiej strony widok na góry, a ty jeszcze pochwal się, Sebastian, jak oceniasz tutaj basen, bo z tego co mówiłeś, już pływałeś, sprawdzałeś jaka woda.
Kochani, woda jest absolutnie cieplutka. Mamy już wymienioną wodę w basenie. Co prawda jeszcze nie mamy rozłożonych tutaj, e, tych parasoli, ale klimat tutaj wieczorem koło dwudziestej pierwszej, gdzie te budynki w okolicy jeszcze są dodatkowo oświetlone, jest po prostu magiczny. Do tego, jak są panowie, którzy jeszcze serwują przepyszne drinki, no, no to jest coś niepowtarzalnego, naprawdę. I powiem wam, że byłem na kilku, w kilku basenach, które są tutaj też, y, umiejscowione gdzieś na dachach. Jakość tego miejsca naprawdę jest świetna.
Także gorąco czekamy na otwarcie, śledźcie na bieżąco.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobra, jak widzicie, my przeskakujemy w tej chwili na trening pull. Dzisiaj co prawda deload, nie? Deload, ja to jest generalnie mój drugi trening po takim, miałem cztery dni rest, bo po prostu byłem już mega zajechany, także dalej David kazał mi zrobić te cztery dni wolnego, dzisiaj drugi trening. Jak widzicie, jesteśmy na siłowni Mega Gym and Fitness w Batumi. E, tu wykupiłem sobie tutaj kartę, tym razem na dwa tygodnie, bo troszkę dłużej tu jestem. Także my się bierzemy do działania. E, obserwowanie, obs-, znaczy obserwowanie. Wizyta w inwestycjach WhitePalmu zakończona. E, wszystko przebiega prawidłowo. Jestem mega podekscytowany tym, co się dzieje. My lecimy seryjką. Wiadomo, to jest taka zabawa na razie ten trening. W ogóle mamy dwudziestą drugą, także jestem już po całym dniu, jestem troszkę zmęczony, głowa mnie boli. E, dwa powtórzenia w zapasie, e, w każdej serii, bez względu czy to ćwiczenie wielostawowe, czy izolowane. I my robimy sobie jedną serię out z każdego ćwiczenia. Także objętość i intensywność w dół. Jazda serią sto pięćdziesiąt kilogramów. Delikatnie musiałem zdjąć tego ciężaru.
I niestety tylko tyle, dla niektórych aż tyle, ale ważne są mega w bloku treningowym te momenty, gdzie po prostu robimy out, gdzie robimy rozładowanie. Zwłaszcza w moim przypadku, bo mi serio było to potrzebne. Także za niedługo wracamy na obroty, jeszcze w środę tutaj uda mi się już zro-, jeszcze zrobić taki cięższy trening, a w Polsce przeprowadzka i jedziemy tam już z blokiem, w sensie w Katowicach. Lecimy z One Arm Hammer Row. Eee, w ogóle co do tej siłowni, to jest tak mega czysto, tak jest wszystko posprzątane, ułożone, porządek jest naprawdę odjebane. Eee, szatnie, wszystko jest bardzo czysto, bardzo schludnie, a nie tak jak w Polsce. Tutaj naprawdę właściciele polskich siłowni powinni się uczyć od właśnie siłowni gruzińskich, e, jak powinien wyglądać porządek na siłowni. Tutaj naprawdę jest pełen ład, skład, szacun za to, tak powinna siłownia wyglądać. Maszyny też są bardzo zadbane. My lecimy z pierwszą serią pracującą, oczywiście R I dwa. Także do dzieła. Ok, tylko siedem powtórzyłem, bo dałem, to dałem troszkę za duży ciężar. Jeśli chciałem zrobić zakres, który miałbym zrobić, to musiałbym dojść do upadku, a tego nie chcemy, dlatego muszę się pilnować. Zwłaszcza na siłowni, gdzie nie mam tych stosów wyczutych, wyczutych, no, maszyn ogarniętych, nie? Nie wiem, ile zwykle tego ciężaru trzeba używać. Także przechodzę do drugiej, kończymy. Przed nami pullover machine, to stara orga-, oryginalna maszyna dorianowska, Summer Strength. Do tego przenoszenia. Ja normalnie mam tą opcję, wiecie, wiecie, taką kombinatorską na wyciągu, na wyciągu, gdzie to robię, to po prostu na ławce pod kątem sześćdziesięciu stopni i przenoszę ten drążek za głową na ten mięsień najszerszy grzbietu. Tutaj mamy stricte maszynę pod to ułożoną.
E, Także zawsze wybieram taką opcję, jak mam tylko dostęp. Za niedługo, tak jak mówiłem, przeprowadzka do Katowic, więc tam też dostęp do takowych będę miał również z Hammera prawdopodobnie. Jeśli wpuszczą na tą siłownię, na której mam bana, <laughs> a za co mam bana, to oglądajcie dalej, może kiedyś zdradzę. Przynajmniej miałem, bo nie wiem, czy mam aktualnie. E, Także lecimy sobie z tą seryjką. E, tutaj mam dwie serie normalnie, także dzisiaj jedna robocza, roz-, rozgrzałem się już tylko fenomenalnie to wchodzi, to jest najlepsza wersja przenoszenia. Jeśli chodzi o ten ruch przenoszenia na lacy, to jest najlepszy ruch, jaki tylko może być, bo mamy stałe napięcie w nim. Mi później jeszcze zostanie tylko gdzieś tam biceps na ławce skośnej, odwrotny reverse butterfly na tył barku i to będzie wszystko, ale tego już wam nie będę pokazywał, bo to dzisiaj ma być tylko taki urywek, parę ciekawostek, a nie gdzieś tam pełen instruktażowy trening z omówieniem. Także let's go. O, kamerka się pochyliła, jak widzicie. Muszę was poprawić, bo nie mogę być krzywy. O, dobra. Chyba znowu jest krzywo. <laughs> Coś będziecie widzieć. Ale to wchodzi. Aż żal nie zrobić tu upadku, bo tak fenomenalnie to wchodzi. Także co, w dzisiejszym odcinku, znaczy w dzisiejszym odcinku, w treningu to byłoby na tyle. A my będziemy się widzieć pewnie w drodze powrotnej przez bulwar. Dzisiaj dzień bardzo, e, bardzo, no dzisiaj dzień aktywny mocno, ale tak ma to wyglądać. Ja na wyjazdach nie lubię odpoczywać. Ma być dobrze, w sensie, w sensie ma, ma być troszkę rozrywki, troszkę odpoczynku, ma być też ciężki trening, <laughs> akurat teraz jest deload, oraz ma być też biznes.